Czy wyobrażacie sobie świat, w którym honor znaczy więcej niż życie, a każda decyzja może zakończyć się krwawą zemstą? Gdzie bogowie towarzyszą ci nie tylko w modlitwach, ale i na polu bitwy? Witajcie w świecie wikingów, serialu, który zmienił sposób, w jaki patrzymy na historyczne opowieści. Ale czy rzeczywiście zasługuje na swoje miejsce w panteonie najlepszych produkcji telewizyjnych? Czy Ragnar Lothbrok to rzeczywisty bohater, czy tylko brutalny mit? Zostańcie ze mną, bo zagłębimy się w ten brutalny, ale fascynujący świat i odpowiemy sobie na pytanie, czy wikingowie są arcydziełem, czy tylko telewizyjną wydmuszką. Zaczynamy. Cześć, tu Ekranowe Wrażenia. Miejsce, w którym kino i telewizja spotykają się z pasją, krytyką i odrobiną zdrowego sarkazmu. Dziś przyglądamy się serialowi, który narobił szumu nie tylko wśród fanów historii, ale i w mainstreamie. Wikingowie od History Channel to nie tylko siekanie toporem. To opowieść o władzy, wierze, zdradzie i rodzinie. A przynajmniej tak mówi oficjalny opis. Ale my dzisiaj nie czytamy ulotek marketingowych. My przyglądamy się temu, co działa, co kuleje i przede wszystkim, co sprawia, że widz zostaje przy ekranie przez sześć sezonów. Na początku mamy prostą historię. Ragnar, ambitny wojownik, chce płynąć na zachód, podczas gdy reszta chce trzymać się znanych szlaków. Mamy konflikt, bunt, triumf. Klasyka. Ale serial nie zostaje na poziomie klasycznej przygody. Z każdym sezonem robi się bardziej politycznie, bardziej filozoficznie i momentami zbyt powoli. Niektórzy powiedzieliby przegadanie, inni budowanie głębi. I tu zaczyna się ciekawa dyskusja. Czy Wikingowie to historia przygodowa z elementami dramatu, czy dramat historyczny z elementami przygodowymi? Tempo nie zawsze jest równe. Sezony od jednego do czterech trzymają mocno. Potem bywa różnie. Ale jedno trzeba przyznać, nawet kiedy tempo siada, klimat nie znika. Ragnar Lothbrok, grany przez Travisa Fimmela, to postać, której nie da się zapomnieć. Charyzma, dziwaczny uśmieszek, spojrzenie szaleńca i filozofa jednocześnie. Fimmel gra go z taką intensywnością, że trudno oderwać wzrok. Lagertha, silna, niezależna, ale nieprzesadzona. Bjorn przechodzi ogromną przemianę. Floki? Floki to osobna planeta. Jednych irytuje, innych fascynuje. Aktorsko jest nierówno, ale pierwsza liga dostarcza.
Ciekawostka. Fimmel nie miał dużego doświadczenia aktorskiego przed Wikingami. To był modeling i kilka rólek, a jednak Ragnar stał się ikoniczny. To pokazuje, jak dobrze dobrana rola potrafi stworzyć legendę. Jeśli chodzi o obraz, Wikingowie to uczta. Zdjęcia plenerowe, Norwegia, Irlandia zapierają dech. Kostiumy nie zawsze historycznie poprawne, ale zawsze klimatyczne. Bitwy brutalne, krwawe, ale nie przesadzone. Kamera potrafi tańczyć z wojownikami, nie gubiąc akcji. Muzyka to osobny temat. Nordic ambient, bębny, chóry, mistycyzm. Soundtrack nie tylko buduje klimat, ale wprowadza w trans. No właśnie, ile w Wikingach jest historii, a ile mitologii? Ragnar to postać z sagi, niepotwierdzona historycznie. Postacie mieszają się z legendami. Ale serial nie udaje dokumentu. Raczej łączy duch epoki z dramaturgią współczesnego scenariusza. Dla historyków masa uproszczeń, zlepień czasowych, geograficznych skrótów. Dla widza spójna wizja świata, który działa na ekranie. To kompromis. Czy uczciwy? To zależy, czego szukacie. Wikingowie nie unikają tematów trudnych. Religia chrześcijańska kontra wiara nordycka to nie tylko tło. To głęboka refleksja o sensie życia, o losie, o przeznaczeniu. Dialogi Ragnara z Atelstanem to prawdziwe perełki. Serial pokazuje, jak dwie skrajne kultury mogą się ścierać, ale i inspirować. A wiara wikingów? Mistycyzm, przepowiednie, wizje. To wszystko sprawia, że serial często zahacza o poetyckość, niemal duchowość. I to jedna z jego najmocniejszych stron. Nie będę udawać, że wszystko jest idealne. Sezon piąty i szósty to sinusoida. Zmiany bohaterów, rozmycie celu, rozciągnięcie w czasie. Ale nawet wtedy zdarzają się momenty absolutnie genialne. Największy zarzut? Utrata emocjonalnego centrum po Ragnarze. Twórcy próbują to nadrobić, ale efekt jest nierówny. Bjorn, Ivar, Ubbe, każdy ma swoje momenty, ale nie ma drugiego Ragnara. I to czuć. Wikingowie stali się zjawiskiem popkulturowym. Cosplaye, tatuaże, cytaty, memy. Ragnar i Lagertha – ikony. Serial rozbudził zainteresowanie historią nordycką, ale i modą na mroczną przeszłość. I trudno się dziwić, to świat brutalny, ale romantyczny. Taki, w którym honor może cię zabić, ale przynajmniej umrzesz z mieczem w ręku.
Czy warto oglądać Wikingów? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Nawet jeśli ostatnie sezony nie dorównują pierwszym, to nadal serial, który oferuje emocje, refleksje i estetyczne doznania. To opowieść o ludziach, którzy żyją na krawędzi świata i moralności. O walce, ale też o sensie tej walki. Jeśli lubicie seriale, które nie traktują widza jak idioty, a jednocześnie potrafią dostarczyć adrenaliny, to jest serial dla was. Ragnar może i był barbarzyńcą, ale miał więcej refleksji niż niejeden filozof. A wy? Co myślicie o Wikingach? Macie swojego ulubionego bohatera? A może serial was rozczarował? Piszcie w komentarzach. Chętnie poczytam wasze opinie i podyskutuję. Jeśli podobała wam się ta recenzja, zostawcie łapkę w górę, suba i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. To były Ekranowe Wrażenia. Do zobaczenia na ekranie.